Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w Technologicznych Newsach Plus, czyli w formacie, w którym zbieram cotygodniowo najciekawsze newsy z branży technologicznej, omawiam je i też te, które są moim zdaniem najciekawsze, najważniejsze do omówienia, rozszerzam względem zwykłych technologicznych newsów, czyli formatu shortowego, który się pojawia na tym kanale. Także słowem wstępu jeszcze w tym tygodniu zebrałem 7 newsów, 4 krótkie i 3 takie dłuższe do ciekawszej, fajniejszej analizy. Także zanim zaczniemy odcinek, zostawcie łapkę i subskrypcję, aby nie przegapić nadchodzących i przejdźmy już do pierwszego tematu, którym będzie konkurs między TechLab a Paulo Gomezem z Brazylii. Oto kto lepiej podkręci 4070 Ti Super. I z tych testów wyszło, testowali Superposition w rozdzielczości 8K, że odpowiednio podkręcone pamięci VRAM w tej karcie mogą skutkować pokonaniem 4080. Przyrost w przypadku TechLab do 26 gigabitów na sekundę pamięci z 21 efektywnych, co przełożyło się plus podkręcenie do 9133 punktów w tym benchmarku z 7000 punktów, także przyrost o prawie 30%. To nam pokazuje jedną rzecz, że pamięć VRAM w przypadku wyższych rozdzielczości, gdzie przepustowość pamięci odgrywa duże znaczenie, bardzo może wpłynąć na wydajność i też w zastosowaniach profesjonalnych. Natomiast w niższych rozdzielczościach to już nie ma takiego znaczenia. Ja też zrobiłem w tym benchmarku testy porównawcze i w przypadku Full HD podkręcenie o 1500 pamięci efektywnej na 4070 zwykłej, czyli z węższą szyną też, więc z mniejszą przepustowością, poskutkowało przyrostem w wysokości 2,5%. Ale w 8K 8,5%, także jest tutaj pole do poprawy. Jeżeli macie wiedzę, jak się podkręca pamięci RAM, no to możecie zobaczyć, czy w waszych zastosowaniach to wpłynie. Natomiast jeżeli już macie na myśli, że Nvidia specjalnie obcina te przepustowości, specjalnie obcina taktowanie, żebyśmy kupowali wyższe modele, to tylko przypomnę, że dobrze, że tak robią, bo Intel też forsował do limitów swoje procesory i skończyło się tym, że są niestabilne. Także jakiś limit musi być i dobrze, że tak jest, bo też podkręcanie pamięci, pamiętajcie, ma swoje koszta. Jeśli chodzi o termikę, no to z 68 stopni pod maksymalnym obciążeniem maksymalnie do 78 mi wzrosło, także podkręcanie zawsze przynosi ciepło i tutaj było nie inaczej. I też pamiętajmy, że seria 30 wszyscy narzekali na to, że jest na pamięciach bardzo gorąca, także mamy sweet spocik, jeżeli ktoś potrzebuje i umie podkręcać, no to myślę, że warto. Natomiast tak jak mówię, do gier w rozdzielczości Full HD, no to 2% to czy to jest warte świeczki, czy nie, to zostawiam Wam.
do namysłu, a ja przechodzę już do kolejnego newsa, czyli benchmarku Steel Nomad z pakietu 3D Mark. Jak jesteście zaznajomieni z tym pakietem, no to doskonale wiecie, że to są jedne, o ile nie najlepszy benchmark, jeśli chodzi o takie obrazowanie zastosowań gamingowych. Mamy w tym pakiecie wiele bardzo cenionych benchmarków, takich jak Firestrike czy też TimeSpy, którego właśnie Steel Nomad ma zastąpić. I co mogę powiedzieć o tym benchmarku, bo już kilka dni jest, sam wykonałem kilka prób, zarówno w wersji zwykłej, jak i light, czyli lżejszej do słabszych komputerów. Jest to benchmark na pewno krótszy, co jest plusem, bo przy testowaniu różnych konfiguracji, podkręcania, no to TimeSpy trochę zajmował czasu. Także przy nawet zabawie w wyciskanie rekordów też TimeSpy strasznie dużo czasu brał. Ten jest znacznie krótszy, plus też są jeszcze interaktywne tryby, że można się pobawić, zobaczyć, jak ten benchmark działa. A wy, jeżeli wykonaliście ten benchmark, to koniecznie pochwalcie się wydajnością w komentarzach. Natomiast przejdźmy do kolejnego newsa o wydajności właśnie, czyli FSR 3 na konsolach. Dostaliśmy update do gry Immortals of Aveum,
Immortals of Aveum.
jakoś tak, który wprowadza właśnie obsługę Frame Generatora od AMD, bo przypomnę tylko, że konsole zarówno Xbox, jak i PlayStation bazują na APU od AMD. Co za tym idzie, mamy Frame Generatora, czyli konsole już tej generacji będą się prawdopodobnie starzeć znacznie lepiej niż w przypadku poprzedniej generacji, bo tylko tak przypomnę, w pierwszym roku, jak jeszcze były gry projektowane na starą generację, to wszystko chodziło dobrze, po czym następny rok albo 2 lata później po premierze, gdy zaczęły przychodzić gry, no to się okazało, że nie wyrabiają stare konsole. Także w tym momencie może tego unikniemy przy kolejnej i ten cykl przydatności do gamingu konsoli będzie trochę dłuższy, co też może uratować sytuację ekonomiczną graczy, bo pamiętam, jak było w przypadku premiery tych dwóch konsol nowej generacji, no to nie było w ogóle na magazynie żadnych i Xboxy i PlayStation chodziły po ponad 3000, o ile ktoś mógł je dorwać. Także być może tą fazę będzie łatwiej przeczekać. Natomiast jeżeli chcecie, żeby wasz PC wyglądał lepiej, no to z rozwiązaniem może przyjść Gskill ze swoimi nowymi ramami z serii Trident Z Royal. Jeżeli pamiętacie, DDR4 były to najbardziej fancy, świecące się ramy poprzedniej generacji. Czyli ramy, co prawda przepłacone, ale na najlepszych kościach wtedy dostępnych, które osiągały bardzo dobre wyniki, no i też miały swój charakterystyczny design.
W przypadku DDR5 mamy zapowiedź, że będziemy mieli zestawy do 96 GB o parametrach CL40 8400 megatransferów. Także bardzo szybkie, bardzo pewnie drogie i zobaczymy realnie, jak one wypadną, na jakich kościach finalnie będą. No i co najważniejsze, jaka będzie cena. Bo szczerze mówiąc, mi się bardzo podobają, złoty design przemawia do mnie i do mojej wizji na przyszły komputer, więc może w przyszłym roku, jak dobrze pójdzie, uda mi się dla Was je przetestować w moim nowym komputerze. Natomiast jeżeli Wy myślicie o upgrade'zie komputera w przyszłym roku, no to może Was zainteresować karta graficzna 5090, o której jest kolejny przeciek. Jeżeli pamiętacie, w zeszłym tygodniu mówiłem o tym, że prawdopodobnie dostanie 32 GB VRAMu. I tutaj się to potwierdza. Dostaliśmy zdjęcie zlikowanego PCB karty graficznej, który został okrzyknięty Androidem, ze względu na to, że wygląda jak maskotka pewnego systemu operacyjnego o tej samej nazwie. Natomiast właśnie, co jest tutaj na tym przecieku istotne? Pierwsza rzecz, 16 kości RAM, znaczy VRAM. Co to oznacza? Bazując na budowie kart graficznych z rodziny ADY, czyli serii 40, to tam najczęściej były stosowane właśnie kości 2-gigabajtowe. Chyba w każdym możliwym wariancie. Co nam daje łączną pojemność do 32 GB. Jedyne pytanie pozostaje, czy te 32 GB będzie w 5090, czy też tylko ekskluzywnie do TI-ki. Natomiast co jest ciekawsze jeszcze w tym przecieku niż sam VRAM, no to trzymodułowa konstrukcja karty graficznej. I według tego przecieku, co na Twitterze Kopite 7 Kimi udostępnił, będziemy mieli trzy płytki drukowane. Główną płytkę PCB, płytkę z portami wejścia-wyjścia, czyli porty monitorowe i trzecią płytkę ze złączem PCI. Na pierwszy rzut oka, jak na to spojrzymy, no to to nie ma sensu, bo ma to niby sprawić, że będą kulery bardziej kompaktowe, ale realnie w standardowym użyciu, standardowej budowie kart graficznych, którą mamy obecnie, no to to nie ma sensu. Bo to nie zmieni nic. Natomiast to jest coś ciekawego, co ja tak chwilę pomyślałem i przyszło mi do głowy. Pamiętacie Titana, który finalnie chyba nie wyszedł, który był w przeciekach? On miał konstrukcję płytki drukowanej, znaczy płytki PCB, odwróconej wertykalnie, nie poziomo. I to ma w tym momencie bardzo dużo sensu, bo jeżeli spojrzycie na płytki, w tym momencie one są szerokie na około 10 cm i w tym momencie, jeżeli porty są na osobnej płytce, PCI jest na osobnej płytce, także nie musimy się martwić o to, że trzeba zrobić jakieś zagięcie 90 stopni, tylko możemy dać jako drugą, to możemy uzyskać właśnie cooler, który będzie bardziej efektywny, przez to, że damy tą płytkę pionowo. Bo co mam na myśli? W tym momencie karty graficzne są tak zbudowane, że powietrze jest zasysane od dołu, ono się odbija od PCB, znaczy przechodzi przez radiator, odbija się od PCB i wychodzi bokiem kart graficznych. Tak jest w tym momencie najczęściej. To tworzy co prawda lekkie zawirowania, jeśli chodzi o przepływ powietrza, natomiast jest to efektywne. Natomiast jeżeli zrobimy cooler, w którym powietrze przechodzi od dołu, przechodzi przez wszystkie finy i wychodzi górą, bez żadnych turbulencji dodatkowych, mamy znacznie bardziej efektywne chłodzenie, bo ciśnienie z powietrza zostaje to samo, bo pamiętajmy, że jeżeli powietrze się odbija i zmienia kierunek, no to ciśnienie spada. Także nawet w perspektywie temperatur na procesorze, czy też sekcji zasilania, no to nie wzrosną znacznie, bo mamy bardziej efektywne, z większym ciśnieniem powietrze. Może to nawet w niektórych przypadkach pomóc w przepływie powietrza. Witam Was, ja w tym momencie montuję film i chciałem tylko tak doprecyzować, chodzi mi m.in. o sytuację, w której mamy cooler IO i często nie ma wtedy nawiewu na sekcję zasilania. I w tym momencie możemy sekcję zasilania płyty głównej dodatkowo nawiewać. Co prawda będzie lekko cieplejsze powietrze niż jakby wychodziło z przodu obudowy, ale zawsze dodatkowy nawiew otrzymujemy, a jak wiemy, dodatkowy nawiew jest lepszy niż brak tego nawiewu. Także wracamy do odcinka. Dodatkowo, jeżeli mamy pionowo umieszczoną płytkę, to nie musi być koniecznie ta płytka umieszczona na samym krańcu, tylko może być w środku, dzięki czemu rdzeń z dwóch stron może mieć odprowadzanie ciepła. Plus tak jak właśnie tutaj w tym przecieku było, kulery mogą być bardziej kompaktowe, poniżej 3 slotów, jeżeli dobrze zaprojektują PCB, jest realne. I jeszcze dodatkowy plus, czyli sztywność całej konstrukcji. W tym momencie mamy PCB, do którego przytwierdzony jest radiator. Jeżeli zastosujemy pionową konstrukcję, to PCB będzie przytwierdzone do radiatora, a nie w drugą stronę, dzięki czemu w przypadku większych kulerów ograniczymy szansę na pękanie samej płytki drukowanej, co ma miejsce dalej w serii 40, w przypadku właśnie 4080 i 90, chociażby od gigabajta. Także ja widzę w tym potencjał, bo na dobrą sprawę, jeżeli mają rozdzielać na trzy płytki, to to jest w tym momencie jedyna sensowna opcja, aby to jakkolwiek działało i miało sens. Innej opcji nie widzę, a ma to sens i mogę powiedzieć, że Jeżeli się faktycznie sprawdzi ten przeciek i będzie podzielona na trzy części płytka drukowana, no to prawdopodobnie ta konfiguracja, zwłaszcza że tak jak już na wstępie mówiłem, Nvidia eksperymentowała z tym w przypadku serii Titan. To prawda, chyba nie trafiły te karty do produkcji finalnej, ale zamysł był i być może zamysł na chłodzenie właśnie przetrwał do serii 50. Natomiast jeżeli nie planujecie budować komputera dla zastosowań profesjonalnych, czy też do gier, a chcecie dla swojej małej lub średniej firmy serwer kupić w najbliższym czasie, no to AMD przychodzi z serią Epiców 4004. Jeżeli się interesowaliście serwerami, no to wiecie, że AMD już w tym momencie miało serwery na AM5, natomiast były to serwery na Ryzenach 7000 Pro. W tym momencie dostajemy serię Epyc, czyli tak naprawdę Ryzen 7000 z dodatkową obsługą rzeczy związanych właśnie z serwerami, z instrukcjami, z dodatkowymi zabezpieczeniami, które oferuje seria Pro i seria Epyc. Także to mamy po prostu Ryzen 7000 z dodatkowymi instrukcjami. Dlatego też, uprzedzając pytania, nie, nie będzie warto ich kupować do komputera stacjonarnego. Najwydajniejszy, czyli Ryzen 7950X3D, to jest to samo co najwydajniejszy Epyc, czyli 7584PX. Natomiast cena jest większa. Jeśli chodzi o wydajność, będzie prawdopodobnie w zastosowaniach konsumenckich ta sama, ale cena, tak jak już mówiłem, będzie większa. Więc nie warto do takiego codziennego użytkowania. Cena najdroższego Ryzena ma być właśnie 699 dolarów, co przekłada się na 3,5 tysiąca złotych w porównaniu do około 2,5 tysiąca za Ryzena 16-rdzeniowego z 3DV cache'em. A jak to ma właśnie w zastosowaniach profesjonalnych do Xeonów? Możecie się domyślić, że tak samo jak w pełnych serwerowych procesorach, czyli Xeony są bite, mają problemy, nie dają rady, przegrywają na każdym możliwym polu. I nie inaczej jest tutaj. Epiki nowe mają zaoferować do 16 rdzeni w porównaniu do Xeonów, które oferują 8 rdzeni, 192 GB maksymalnej pamięci w porównaniu do 128 GB, pamięć cache 128 MB względem 20 paru, jeżeli się nie mylę, na Intelu. Jak się mylę, to tutaj będzie informacja. A ceny? Najtańsze Epiki zaczynają się od 150 dolarów, Intele ponad 200, natomiast najdroższy Epyc jest droższy, bo to jest 700 dolarów w porównaniu do Epika, w porównaniu do Xeona od Intela, który będzie kosztował trochę ponad, który kosztuje, nie będzie, który kosztuje, bo już jest dostępny na rynku, trochę ponad 600 dolarów, natomiast oferuje o połowę mniejszą ilość rdzeni.
Także szykuje się pełna dominacja w kolejnym segmencie AMD. No niestety Intel w tym momencie nie jest w stanie konkurować z AMD na polu procesorów serwerowych. Jeśli chodzi o serwery, no to tak jak już mówiłem, są dostępne na Ryzenach Pro. Też te płyty, które w tym momencie są serwerowymi płytami, otrzymają możliwość upgrade'u, także jeżeli macie taki serwer na jakimś Ryzenie 8 czy to 12-rdzeniowy, bo chyba do 12 rdzeniowych procesorów były maksymalnie te Ryzeny Pro, no to możecie się zainteresować Epiciem na przykład 4584PX. Natomiast jeżeli jesteście zwykłym konsumentem, to czy tutaj coś jest dla Was? Czysto teoretycznie tak. Jeżeli AMD pozwoli na obsługę tych procesorów w standardowych płytach konsumenckich, bo na chwilę obecną nie ma oficjalnej obsługi, aczkolwiek na jednej ze stron, jak przygotowywałem odcinek, wyczytałem, że będzie nieoficjalne wsparcie. Jeżeli będzie nawet nieoficjalne wsparcie, no to ja widzę tutaj potencjał. Jakaś tania A620 czy B650 wraz z na przykład czterordzeniowym Epiciem, bardzo fajne do serwerów NAS domowych, czy też czyli serwerów, które służą do przechowywania danych, czy też serwerów Plex do obsługi multimediów, albo innych serwerów do jakichś hostingów Minecrafta na przykład, albo stron www. Dla konsumentów też bardzo ciekawa opcja. No całość takiego serwera NAS bez dysków może się zamknąć w okolicach 2,5 tysiąca, no bliżej 2,5 tysiąca złotych. Do tego dyski w zależności od potrzeb i szykuje się bardzo fajny zestaw, bo pamiętajmy, że jeśli chodzi o przewagę nad Ryzenami 5000 chociażby, bo do NAS-ów nie są potrzebne, do takich domowych powiedzmy, bo oczywiście im bardziej skalujemy, tym bardziej procesory będą wymagające i będą te zastosowania wymagały większych procesorów, znaczy szybszych, z większą mocą obliczeniową, aby robić te transfery. Natomiast do takich zastosowań konsumenckich, do domowych, o ile sam procesor wydajniejszy nad 5000 serią nie sprawi jakiejś różnicy, to pamięć DDR5 może dodatkowo usprawnić cały proces, bo tam pamięć jest właśnie jako cache. Co za tym idzie, ja tu widzę potencjał do konsumenckich, tanich serwerów NAS lub też serwerów właśnie tych innych do multimediów, czy też hostingów. Mam taką nadzieję cichą, trzymam kciuki AMD, dajcie nam epiki konsumentom. A teraz przejdźmy do czegoś, co potencjalnie może otrzymać każdy.
Czyli do nowego standardu RAMów camm2, który w wydaniu desktopowym zadebiutuje wraz z płytą główną Z790 Project Zero od MSI. Jeżeli śledzicie całą tą serię Project Zero, są to płyty główne, które w tym momencie wyróżniają się tym, że mają porty, znaczy nie porty, tylko złącza z tyłu płyty głównej, a nie z przodu. Co za tym idzie, ma to pomóc w czystszym, estetycznym wyglądzie całego zestawu. Natomiast to nie jest jakieś takie ciekawe w porównaniu właśnie do ramów w standardzie camm2. CAM, czyli nowy standard RAMu, który zadebiutował, został opracowany kilka lat temu przez Della do laptopów. Ten standard został opracowany, aby zastąpić SODIMy, bo zarówno SODIMy, czyli te ramy do laptopów, jak i DIMki, czyli te standardowe kostki RAMu, które mamy obecnie w komputerach, są z nami już z 30 lat i no, można niektóre kwestie rozwiązać lepiej. Natomiast właśnie jaki jest plus? W swoich założeniach ten RAM ma być przede wszystkim bardziej płaski, bo jedna taka kostka RAMu w porównaniu do SODIMów jest o 57% cieńsza. I też pojemnościowo jest znacznie lepsza, bo jeden taki moduł, co warto wspomnieć na wstępie, obsługujący dual channel, także nie będziemy mieli problemów z tym, może obsługiwać do 256 GB RAMu. Co za tym idzie, jakie to są plusy? Po pierwsze, tak jak już wspominałem, jest to standard laptopowy, także możemy mieć sytuację, w której RAM laptopowy, jak i RAM konsumencki desktopowy będzie dokładnie tym samym standardem. Także w razie czego mamy laptopa, mamy komputer, chcemy zupgrade'ować pamięć RAM w komputerze, możemy wykorzystać tą pamięć RAM, którą mamy w tym momencie do laptopa, bo właśnie to będzie największy minus, że jeżeli będzie tylko jedno złącze, a szykuje się prawdopodobnie tylko jedno złącze, no to nie będziemy mogli upgrade'ować RAMu, jeden RAM i jeżeli będziemy chcieli zwiększyć pojemność, no to musimy RAM nowy kupić. Więc to jest minus największy. Natomiast przejdźmy do kolejnych plusów. Tak jak już mówiłem, pojemność większa, te moduły będą płaskie. To oznacza, że czysto teoretycznie będziemy mogli zastosować takie same chłodzenia jak do dysków M2. Co za tym idzie, te chłodzenia też będą efektywne. Bo pamiętajmy, że duży, płaski kawałek stali, aluminium bardzo dobrze odprowadza ciepło. Dodatkowo udostępni nam to też dodatkowe, nowe możliwości chłodzenia ramów, takie jak bardziej efektywne i zwiększone chłodzenia wodne, czy też monobloki na całą płytę. Więc jeśli chodzi o same możliwości, aspekty chłodzenia, to się zwiększą, plus chłodzenia procesora. Nawet jeżeli nie skorzystamy z chłodzenia wodnego na płycie, no to możemy skorzystać z bardziej rozbudowanego chłodzenia powietrznego, bo w tym momencie w przypadku większych chłodzeń, no to często była sytuacja, w którym wentylator zahaczał nam o sloty na RAM i trzeba było go podnosić. Jeżeli będziemy mieli płaski slot, no to nie ma tego problemu. Tak samo płaski slot może się przyczynić do tego, że zainstalujemy ten RAM z tyłu płyty głównej. Także nie będzie problemu w przypadku małych płyt micro ATX i mini ITX z miejscem. Będziemy mogli więcej bardziej pożytecznych, może nie tyle bardziej pożytecznych, no bo no RAM musi być, ale więcej innych złącz pokroju, więcej złączy na dyski, czy też kolejna rzecz, która wynika trochę z chłodzenia. Jeżeli w tym momencie będziemy mieli płaskie ramy, możemy zrobić asymetryczne chłodzenie w drugą stronę. Co mam na myśli? Na przykład Fortis 5 od Endorfy w tym momencie ma konstrukcję taką, że ta wieża jest cofnięta trochę do tyłu, aby nie nachodzić na banki pamięci. Jeżeli cofniemy do przodu, nie można chyba cofnąć do przodu. Jeżeli przesuniemy ją do przodu, no to będziemy mogli rozbudować dodatkowo sekcję zasilania, co w przyszłości może pomóc w przypadku bardziej rozbudowanych sekcji zasilania. Aczkolwiek nie wydaje mi się, że już powyżej 300 watów przejdziemy z procesorami po ostatnich sytuacjach, incydentach, ale jest to dodatkowy plus. I jeszcze ostatni taki czysto techniczny plus. Krótsze ścieżki, co może się przełożyć na większą stabilność modułów, jak i większe możliwości, bo im krótsze ścieżki, tym sygnał będzie lepszy i większe taktowania może RAM osiągać. Natomiast z minusów jeszcze, jakie tutaj są, no to jak już wspominałem, brak możliwości rozbudowy z tego względu, że mamy jeden moduł zamiast czterech i dla niektórych kwestie estetyczne. Ramy prezentują się często właśnie ciekawie, chociażby wspomniany w tym odcinku G-Skille mogą dodawać ładnego wyglądu, a tak to dostaniemy płaski radiator jak w przypadku dysków, co nie wygląda aż tak ciekawie. Nie będzie też raczej RGB, więc dla miłośników RGB jest minus. No i też cena, o ile płyty główne raczej nie powinny wzrosnąć, bo tak jak mówię, ścieżki krótsze, same sloty będzie jeden slot zamiast czterech, także raczej tutaj cenowo nie pozostanie jakoś większe, natomiast podatek od nowości tak zwany i tutaj zobaczymy jeszcze, jak finalna cena produkcyjna, ale samo to, że to będzie nowy standard, może zwiększyć cenę, plus właśnie implementacja nowego standardu. W przypadku DDR w piątek raczej, no to nie będzie na szeroką skalę stosowane, ale mam taką cichą nadzieję, że może producenci, jeżeli to się sprawdzi w tych Project Zero, zastosują to też w wszystkich konsumenckich płytach z GDDR6. No i to wszystko już w dzisiejszym odcinku, także ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie. Dajcie znać, zwłaszcza te osoby, które oglądały poprzedni odcinek, czy te wszystkie problemy, które były w zeszłym tygodniu, zostały naprawione waszym zdaniem, czy coś jeszcze tutaj można poprawić, jako że to jest drugi odcinek. Też bardzo lubię wasz feedback, co można poprawiać. Każdą krytykę chętnie przyjmę, jeśli chodzi o te odcinki. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy spędzony wspólnie czas i mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym tygodniu o 12 na podsumowaniu tygodnia kolejnym. Także do zobaczenia, cześć!